Transformatorowe półautomaty spawalnicze serii Welder Fantasy GRIN przeznaczone są do spawania w systemie MAG, stali niskowęglowej, niskostopowej oraz w systemie MIG, stali stopowych i stopów aluminium. Urządzenia te znajdują zastosowanie w pracach blacharskich, warsztatowych oraz konstrukcyjnych. Umożliwiają spawanie stalowymi drutami spawalniczymi o średnicy 0,6 mm do 1,2 mm. Prosta zwarta kompaktowa konstrukcja zapewnia osiągnięcie doskonałych wyników pracy, zarówno przez amatorów, jak i profesjonalnych spawaczy. Półautomat zawiera szereg funkcji i wyposażenia wspomagającego spawacza w codziennej pracy, a najważniejsze z nich to spawanie punktowe, Spot Welding Timer. Umożliwia uzyskanie spoiny o jednakowej długości, niezależnie od czasu przytrzymania przycisku na rękojeści uchwytu. Regulację wolnego wylotu drutu, Burnback. Soft Start. Diodę sygnalizującą załączenie wyłącznika termicznego, chroniącego przed przegrzaniem. Płynną regulację wysuwu drutu. Sześciostopniową skokową regulację prądu spawania. Przełącznik umożliwiający pracę z sieci, będącej pod napięciem 400 lub 230 V. Za pomocą dołączonej redukcji, łatwo uzyskasz przejście z prądu 400 V na 230 V. Doskonały stosunek sprawności do ceny urządzeń to niewątpliwie zaleta całej linii półautomatów GRIN. W pełni profesjonalny dwurolkowy podajnik dla modelu 180. Dla modelu 200 superprofesjonalny czterorolkowy zespół podający. Gniazdo Euro wraz z kompletnym 3-metrowym uchwytem spawalniczym. Przewód masowy z uchwytem 2,5 metra. Materiał: stal ST3S grubości 7 mm. Lico spoine po zakończeniu procesu spawania.
Ta sama spoina po wstępnej obróbce mechanicznej. Materiał: stal nierdzewna 304L, grubości 5 mm. Lico spoiny bezpośrednio po zakończeniu procesu spawania. Ta sama spoina po zastosowaniu obróbki chemicznej oraz mechanicznej. Materiał: aluminium P, A, 38, grubości 5 mm. Lico spoiny po wstępnej obróbce mechanicznej. Linia półautomatów Welder Fantasy Green to doskonałe rozwiązanie dla osób ceniących funkcjonalność i niezawodność. Dostępna w dobrych sklepach spawalniczych.